Jeszcze raz. Trzy, cztery. No coraz głośniej, słuchajcie. Jeszcze raz, trzy, cztery. No świetnie, no teraz możemy powiedzieć, że się już znamy. Ja mam dla was dzisiaj sporo niespodzianek, a przede wszystkim pamiętajcie, to dzisiaj jest Bieg Kolorów tutaj, Park Miejski w Kostrzyniu. Dzisiaj was bardzo serdecznie witamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! Co tu się, słuchajcie, dzieje? I poszło! Dziś wyzierają ruchy. Tam widzę jeszcze potężna ekipa biegnie, potężna ekipa biegnie. Kolorowa ekipa, słuchajcie. W Kostrzynie. Właśnie tak. Bardzo dobra ekipa. Zdjęcia kolorowe! Już teraz! Dokładnie takie fajne zdjęcia! Super! Gratulacje dla wszystkich oczywiście uczestników tego pierwszego biegu. Pierwszy Kostrzyński Bieg Kolorów oraz Festiwal Proszków Holi, a także Festiwal Baniek Mydlanych. Tak, tak naprawdę dzisiaj bardzo dużo atrakcji dla wszystkich. Każdy coś dla siebie znajdzie, słuchajcie. Wiem, że wszystkie praktycznie atrakcje są dzisiaj darmowe tutaj.